Ja popieram Bystrzaka. Bystrzak, kurwa, jedź z tymi frajerami wszystkimi, co tylko potrafią słabszych bić jak górala, e, co potrafią tylko przez internet gadać. Normalnie Bystrzak, popieram cię, żółwik, rozjebiemy ich. Normalnie tam się ustawiaj z tym Polakiem i wal go na sukę. Kurwa zajebku! E, kurwa zajebku! Kurwa, ja z tego... Ja, Rafonix, powiem ci jedno. E, ja podejmuję wyzwanie, ale ja również dam tobie tydzień czasu na przemyślenie tego, czy chcesz legalnie walczyć e, dla widzów Wojtka i Box, Boxdela na gali prawdziwej, gdzie to będzie nagrane, będzie wszystko w internecie na żywo pokazane i każdy będzie miał, powiedzmy, jakiś czas na przygotowanie.
To będzie zajebiste, bo tam zawalczą wszyscy, kurwa, to będą, to będzie gala Freak Fighterów, tam właśnie o to mi też chodziło, żeby, kurwa, to były same walki nie, ludzi, którzy nie są zawodowymi fighterami, żeby to było, to, żeby to było pojebane show po prostu, bo ja ogólnie uwielbiam coś takiego, to jest zajebiste stworzyć dojebane show, ale takie naprawdę w pełnej krasie, kurwa, takie, że ludzie będą aż pisać, że, że to jest w chuj pojebane po prostu, co się tam będzie działo, bo będą walki, na przykład moja walka, będzie walka Magicala z Rafonixem, walka moja z Guzikiem, jeszcze jakby szło dopierdolić do tej gali, no kurwa, kto by tego nie obejrzał, przecież to będzie rekord, może, może nawet rekord Europy, jeżeli chodzi o streama, kurwa. K S I z Joey Wellerem mieli dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy osób na tym, na tym live, z tego co wiem. No ich nie pobijemy, wiadomo, no bo to jest globalna e, akcja, ale sto koła na live'ie byłoby zajebiście w chuj.
Czy
To jest chyba rekord Izaka, z tego co mi się wydaje, nie? sto dziesięć koła? Ile miał Izak? Re- rekord polski ogólnie? Dwa miliony ludzi! No to kurwa, no to tego na bank nie pobijemy. Dwa miliony, dwa miliony mieli, no to to już w ogóle. No ale wyobraźcie sobie, że półtorej miliona ludzi, no półtorej miliona, nie pobije się półtorej, półtorej miliona, ale na przykład sto pięćdziesiąt do dwustu pięćdziesięciu k ludzi, no jest to do, do ogarnięcia, nie? sto trzydzieści k. No i takie wydarzenie byłoby w stanie rozjebać po prostu Polsce, jeżeli chodzi o, o streamy. To by było, to był rekord, rekord, który no nawet pięćset, no ludzie nawet piszą, że i pięćset koła by mogło być. Sam, jak, jak ja sam na streamie z Urbexu miałem pięćdziesiąt cztery koła, a Magical miał na, wy-, na przyzywaniu duchów ponad sześćdziesiąt koła. No to o czym my gadamy, na wydarzeniu, gdzie będą walczyć kurwa youtuberzy, jupiterzy kurwa. To przecież może mieć i no z czterysta koła nawet, z pięćset koła ludzi może być na tym. To by było już naprawdę popierdolone według mnie. I to się wydarzy. Pod koniec kwietnia na pewno coś takiego będzie. Ale ja bym w chuj chciał, żebyś ty, Daniel i Rafon kurwa walczyli na tej samej gali.
To było zajebiste w chuj. Czekajcie, bo Daniel napisał, Daniel napisał komentarz. Jestem za, postaraj się z nim pogadać, idę spać. Ja myślę, że Rafon się zgodzi na tą walkę, żeby to się odbyło na gali, bo to będzie tak ultimate wydarzenie i mamy zajebistego inwestora, mamy kolesia, który ma kasę, naprawdę, ma kasy dużo, jest w stanie wyłożyć i to nie jest organizator jakiś i tak dalej. Stworzymy własną galę, nie musimy się podpinać pod jakąś zawodową federację, możemy wynająć halę, możemy, stary, popatrz, tak popatrzmy szczerze, nie, na to wszystko, teraz będę full szczery. Widzicie, jakie te pieniądze są ogólnie z tych donate'ów, z tego wszystkiego. To są naprawdę dużo, duża kasa. Ludzie, którzy promują jakieś ruletki yy, i tak dalej na tych streamach, również zarabiają, mnożą te pieniądze. Tych pieniędzy jest dużo. Ja bym w chuj chciał na przykład zainwestować w coś takiego, żeby było jeszcze więcej ludzi. Po prostu to jest w chuj zajebiste, jeżeli można na przykład tą, tą kasę włożyć w coś zajebistego, stworzyć zajebisty projekt, zajebiście zabawić ludzi, kurwa, no bo te show w chuj by zabawiły ludzi, bo nawet ludzie, którzy się tym nie interesują, nawet hejterzy, kurwa, oni to obejrzą, bo to jest po prostu, to będzie, kurwa, bomba w chuj, nie? To jest piękne, naprawdę. Dlatego zróbmy, zróbmy coś swojego, nie musimy się pod nikogo podpinać, tylko zróbmy coś swojego, odjebmy zajebistą galę i to będzie, kurwa, wtedy kosmos, naprawdę. Nie, i to nie będzie tak, żeby to było na kanale moim, czy twoim, Daniel, czy Rafona, czy kogo, kogokolwiek. Stworzy się odrębny kanał, żeby nie było, że ktoś na tym zyskał więcej. Tylko stworzy się kanał, kurwa, gali i będzie zajebiście. To, i mówię wam szczerze, nie? Tak powinno to wyglądać, czyli po prostu inwestować te pieniądze, które się zarabia, inwestować w coś zajebistego, żeby ludzie mieli jeszcze większą, żeby to rozwijać po prostu. Akurat polski stream, jeżeli chodzi o te wszystkie, nie wiem, pato streamerów i tak dalej, według mnie to jest w chuj rozwinięty, rozwinięty rynek, naprawdę. Pol-, Polacy mają w chuj ludzi na streamach. Mamy w-, zajebiście to, zajebiście to mamy ogarnięte, ta struktura, mamy du-, dużo ludzi, którzy się interesują, którzy oglądają na żywo, więc można w to naprawdę cisnąć, nie? Ja bym był za tym w chuj.
W chuj
Jedną galę patusów, ale z-, wyobraź sobie to, że na przykład D-Stream z Xayoo też chcieli zawalczyć. I myślisz, że jakbyśmy nie zaproponowali Xayoo czy Disowi jakiegoś fajnego kontraktu i też koleś, który jest inwestorem, mógłby go opłacić, załóżmy, to myślisz, żeby nie wyszli? Stary, w dzisiejszych czasach naprawdę, kurwa, dobre pieniądze robią robotę, bo tak to wygląda, kurwa, i nie, nie oszukujmy się, stary, że to jest... To jest, a to jest akurat fajne w chuj wydarzenie, każdy by na tym skorzystał, ale też pod względem takim, że dużo ludzi by się o tych czu-, ludziach dowiedziało, a na przykład D-Stream, nie ukrywajmy, nie ukrywajmy, Dis na przykład ma em, w chuj przejebany, jeżeli chodzi o internet, w sensie bardzo dużo ludzi ciśnie Disa i na przykład w momencie, gdyby taki Dis, załóżmy, wyszedł z Xayoo do walki i na przykład pokonałby Xayoo, to taki Dis jest w stanie w chuj na tym zyskać. No bo zyskałby nie tylko to, że zarobi, nie tylko zyskałby fame, ale przede wszystkim w pewnym momencie, i ta, na, na pewno ludzie i tak by pisali J D, bo wiadomo, że to jest dla niektórych ludzi religia, Ale na pewno trochę by przymknął też mordę niektórym ludziom, którzy wiecie, którzy, którzy go też cisną, wiecie, o co chodzi. W pewnym, w pewnych są takie sfery, gdzie pewnego rodzaju tradycja, a dla wielu ludzi kurwa J D to jest tradycja, e, no to dla wielu ludzi jest to coś takiego, że oni i tak nie przestaną. Ale na pewno w, w podświadomie uznaliby Disa za jakiś taki, nie wiem, no na pewno jakiś tam kawałek szacunku by mu oddali i to jest przejebane ogólnie, nie? Dis walczy w Środzie Śląskiej, tam gdzie walczył Saju teraz. Aha, no chyba, że tak. No to, to nie wiem, no. Może byś jakieś zyski z gali oddał na cele charytatywne. No oczywiście, że tak się zrobi też, no przecież kurwa, to będzie przede wszystkim też jakaś motywacja do tego. Na samym początku na pewno będzie tak, że z gali przede wszystkim to, co się zarobi, no to trzeba zwrócić inwestorowi, który wyłożył kasę, no bo to nie są tanie rzeczy. Dlatego też to, o to też trzeba zadbać. Finansjera ogólnie to jest kurwa, nie? Bo finanse to jest, to jest, to są, finanse to kurwa ogólnie. Bo żeby coś zajebistego odjebać, to trzeba wyłożyć kasę. Jest ktoś, kto wyłoży kasę, ale nie wyłoży tego za free, no bo kurwa to mu się też nie będzie opłacać, więc on musi zarobić. Izak by komentował. No kurwa, to było jeszcze, to było piękne.
Dziewczyny chcą się tylko ciągle bawić. Dziewczyny chcą próbować nowe dragi. Dziewczyny chcą spróbować z dziewczynami, bo dziewczyny są tylko dziewczynami. Dziewczyny chcą się tylko ciągle bawić. Dziewczyny chcą próbować nowe dragi.